Dzień dobry, kochani, witajcie cieplutko. Dzisiaj przygotowałam dla Was książeczkę o tytule Kuku szuka szczęścia. Kuku to taka zabawa, którą czasami się bawimy, prawda? Robimy kuku. A tutaj w tej historii to jest imię pewnego chłopca, który czegoś właśnie szuka. Posłuchajcie. Zbliża się wieczór i wszystkie gwiazdy ustawiają się na niebie. Patrzą z góry na małego chłopca, który bardzo dziwnie się zachowuje. Zamiast układać się do snu, chodzi po całym domu, wyciąga swoje zabawki z pudeł, zagląda do szafek w kuchni i pod kanapę. No czegoś szuka. Wszędzie czegoś szuka. Kuku, czas spać, woła mama. Trzeba założyć piżamkę. Chłopiec jest jednak tak skupiony na swoim zadaniu, że w ogóle nie zwraca uwagi na mamę. Zadziera do góry róg dywanu, wzbijając w powietrze mnóstwo kurzu. Dlaczego nie przychodzisz, kiedy cię proszę? Pyta mama, stając w drzwiach. Nie mogę teraz iść spać. Mamo, jestem bardzo zajęty, oświadcza Kuku i próbuje zajrzeć za szafę. Czy to coś tak ważnego, że nie może poczekać do jutra? Mówi zniecierpliwiona mama. Tak, szukam czegoś. Jak tego nie znajdę, to już zawsze będę smutny i będę marudził i się już nie wyśpię. Tak stwierdził Kuku. Mama patrzy na niego ze zdziwieniem. Ale co tak ważnego zgubiłeś? Może ci pomogę i szybciej znajdziemy. Wtedy nie będziesz musiał być smutny i będziesz mógł iść spokojnie spać. Tylko powiedz mi, czego szukasz? Szczęścia, mamo, mówi Kuku. I szuka dalej. Czyli nasz Kuku szuka szczęścia. Mama śmieje się cicho i też przestaje na chwilę myśleć o spaniu. Chyba każdy tego szuka, kochanie, ale czemu robisz przy tym taki bałagan? I dlaczego szukasz szczęścia pod szafą? Bo nie wiem, gdzie to szczęście jest, więc sprawdzam wszystkie kryjówki. Na pewno gdzieś tu się schowało i w końcu je znajdę.
Aha, a jak wygląda to szczęście, którego szukasz? Pyta mama. Nie wiem, pewnie jest bardzo ładne. No szczęście musi być ładne. Może jest błyszczące albo kolorowe, jak tęcza. Tak sobie Kuku wyobrażał szczęście właśnie. Kuku, chodź do mnie na chwilę, mówi mama i siada na kanapie. Potem pomogę ci szukać, obiecuję. Kuku, niezbyt zadowolony, odrywa się od poszukiwań i siada koło mamy. Dlaczego szukasz szczęścia? Bo wszyscy mi go dzisiaj życzyli. Miałeś dzisiaj urodziny, wyjaśnia mama. Kiedy ktoś obchodzi urodziny, życzy mu się szczęścia. Wiem, mamo, ale jeżeli goście życzyli mi szczęścia, to znaczy, że powinienem je mieć. I ja bardzo chcę je mieć, bo wtedy już zawsze będę szczęśliwy. Dlatego muszę je znaleźć i najlepiej od razu. Ale szczęście to nie przedmiot. Nie można go znaleźć pod szafą, nie da się go wziąć w rękę albo schować w kieszeni. Ojej, martwi się Kuku, to jak ja mam znaleźć to szczęście? Szczęście znajdujesz wtedy, kiedy dobrze się czujesz, kiedy jest ci miło, ale widać je tylko w twoim uśmiechu. Kiedy się śmiejesz, to tak trochę widzisz, że je znalazłeś. To ja już w ogóle nie wiem, jak mam je szukać, mówi Kuku zrezygnowanym tonem. Co sprawia ci przyjemność? Co lubisz? Pyta mama. Lubię jeść lody, wykrzykuje chłopiec. Mogę zjeść teraz lody, mamo, żeby znaleźć to szczęście? Wiesz, że o tej porze nie można jeść już lodów. Jest dużo sposobów na znalezienie szczęścia. Na pewno wymyślisz zaraz jakiś inny. Myśli Kuku. Lubię jeździć na rowerze. Ale jest już ciemno, dodaje, wyglądając przez okno. Kuku długo siedzi z mamą, próbując znaleźć sposób na to, aby móc być jak najszybciej szczęśliwym. Jednak na wszystko jest już zbyt późno. Nie może iść odwiedzić kolegi, nie może zbudować zamku z klocków, ani pobawić się z tatą w ujeżdżanie konia. Kiedy już traci nadzieję i zastanawia się, wpada wreszcie na pomysł, jak znaleźć szczęście bardzo szybko. Teraz, natychmiast. Przytul mnie, mamo, mówi Kuku.
Mama tuli synka i głaszcze po głowie. Dziękuję, mamo, jesteś najlepszym sposobem na szczęście, mówi Kuku. Chwilę później już śpi w ciepłych ramionach mamy. Śpij dobrze, Kuku, szepce mama. A ja życzę Wam, żebyście dzisiaj złapali jak najwięcej szczęścia. <laughs> Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, pa pa!